Eee, znowu pada.
Spójrzcie, czyżbyśmy mieli przeciwnika dla Olafa? Przyszedłeś walczyć z Olafem. Od dawna czeka na godnego przeciwnika.
Zazwyczaj takie turnieje odbywają się w karczmach albo na ulicach, a wy macie arenę.
Królowa Birna ofiarowała swoje klejnoty na jej budowę.
A gdzie jest Olaf?
Pojawi się, gdy będzie miał przeciwnika.
Chcę zmierzyć się z Olafem.
Walki na pięści są tradycją Skellige, a tutaj na An Skellig ta tradycja jest szczególnie poważana.
Co to za tradycja?
Na An Skellig żył kiedyś Duns Niedźwiedź, który zabijał monstra gołymi rękami. To turniej na jego cześć.
Zgadzam się walczyć na śmierć i życie.
Jak się nazywasz?
Geralt z Rivii.
Geralcie z Rivii, wejdź na arenę! Jeśli zwyciężysz w tej walce, spotka cię zaszczyt pojedynku z mistrzem mistrzów. Przygód szukasz? Walka jest naszą uświęconą tradycją. Przelana na tej arenie krew świadczy o sile klanu. Ten, kto dzisiaj zwycięży, zostanie mistrzem. Ale każdy, kto ma odwagę walczyć, jest bohaterem.
Zaraza.
Olaf został pokonany w uczciwej walce.
Czy jest jeszcze ktoś, z kim mogę się zmierzyć?
Na Skellige pokonałeś już wszystkich, którzy byli do pokonania. Jesteś mistrzem Skellige. Możesz być z siebie dumny.
Obserwowałem cię i widzę w tobie ogromny potencjał. Może chciałbyś przejść z amatorstwa na zawodowstwo.
Nie rozumiem, co masz na myśli.
Szukam kogoś, kto będzie w stanie zdetronizować mistrza mistrzów. W tym momencie tytuł należy do pewnego mieszkańca Skellige i tylko ty możesz go pokonać. Musisz jedynie odpowiedzieć sobie na pytanie, czy czujesz się na tyle mocny, by popłynąć na Skellige i rzucić wyzwanie mistrzowi mistrzów?
Mogę spróbować.
Znakomicie. Na wyspie Spikeroog znajduje się arena, na której walczy aktualny mistrz mistrzów. Uprzedzę ich, że przybędziesz, żeby rzucić mu wyzwanie.
Pada, weź kaftan.
Witaj.
Mutant, co? No nie krzyw się, to dobrze dla ciebie. Zwykły człowiek ma marne szanse w starciu z mistrzem ponad mistrzami, a ty przyszedłeś wyzwać go do walki, prawda?
Czy jest coś, co powinienem wiedzieć o moim przeciwniku? Poprzednio musiałem walczyć z niedźwiedziem.
Idź z nim. Zaprowadzi cię gdzie trzeba.
Oto mistrz mistrzów.
Skalny troll, raczej dojrzały osobnik. To będzie walka na pięści.
Na pięści.
No, oczywiście zapewniamy godny pochówek, zgodny z wyznaniem kandydata.
Nikt nie ma problemu z tym, że aktualny mistrz jest trollem?
A czemu ktoś miałby mieć problem? To bardzo honorowy troll. Przyszedł i powiedział, że chce walczyć. Wcześniejszym mistrzem był Zama, zwany Upiaszczonym. Przydomek zdobył zanim troll wbił go w ziemię.
A ten troll ma jakieś imię?
Nie zdradzi imienia, dopóki nie zostanie pokonany. To błędny troll.
Jeżeli nie przeżyje walki, to niewiele powie.
Pewnie nie wyobraża sobie, że mógłby przegrać. A może po prostu myśli jak troll. Logika nie jest jego mocną stroną.
Chcę się zmierzyć z mistrzem mistrzów.
Jak się nazywasz?
Geralt z Rivii. Jestem gotowy do walki.
Geralcie z Rivii? Zaczynamy!
Udało się.
Geralcie z Rivii, w uczciwej walce pokonałeś mistrza mistrzów i zdobyłeś prawo do używania tego tytułu. Jeszcze dzisiaj roześlę wieści na cztery strony świata. Wraz z tytułem zdobywasz związaną z nim nagrodę.
Co jest? Minę masz, jakbyś wypił zjełczałego tranu.
Inge wyrzuciła mnie z domu.
A, wydały się schadzki z małą gizdę, co?
Wydało się może z Hjalmarem na
Burza psia krew.
Na kontynencie wy wszyscy tacy nie do... Hejże!
Nic tu po tobie.
O co chodzi?
Sprawę mamy do ciebie, ale nie ma co stać na deszczu. Chodźmy do mnie, tam pogadamy.
No więc w czym rzecz?
Widziałeś ten pagórek za wioską? Od wieków nigdy nic na nim nie było. Aż budzimy się pewnego dnia, a tam wieża stoi. No i od razu zaczęło prać piorunami, jakby sam Naglfar przypłynął. Do tej pory nie przestaje.
Trzeba coś zrobić z tym sztormem, bo przy takich falach ani na połów, ani w bój wypłynąć.
Próbowaliście tam wejść?
Czy próbowaliśmy? Tego ranka, co się wieża pojawiła, od razu poszliśmy prawie całą wioską. Żeby przywitać właściciela, jeśli w pokoju przybywa, albo go przepędzić, jeśli ma złe zamiary. Pukamy, stukamy, ale nikt nie odpowiada. No to żeśmy drzwi otworzyli i nagle wszystkim kolana zmiękły.
Czemu?
Bo tam za drzwiami się pokazało coś jakby tafla wody, tylko pionowa. W życiu czegoś takiego nie widziałem. Druid powiedział, że te drzwi są magiczne, a potem wziął pięciu śmiałków i weszli, ale do tej pory nie wrócili.
No dobrze, sprawdzę tę wieżę.
Jak tam będziesz w środku, rozejrzyj się za ludźmi z naszej wioski. To było sześciu dobrych chłopów, szkoda ich stracić.
Masz moje słowo.
Niech cię Hemdall prowadzi. Trzymajmy się razem, a będzie dobrze.
Portal, zaraza. Świetnie. Portal się zamknął. Hmm? Z zewnątrz wieża wyglądała na mniejszą.
Intruz wykryty. Proszę opuścić teren. Brak reakcji na wezwanie do opuszczenia terenu. Neutralizacja intruza rozpoczęta.
Podejdź tu, proszę! Nareszcie ktoś przyszedł mi z odsieczą. I to jeszcze słynny Wiedźmin. Dzięki Bogom. Miałem szczęście, że akurat byłeś w Kowirze. Przysyła cię król Tankred czy Towarzystwo Magiczne?
Ani jedno, ani drugie. I nie jesteśmy w Kowirze, tylko na Skellige. Wynajęli mnie miejscowi, bo twoja wieża sprowadziła sztorm na ich wyspę.
Na... Na Skellige? Czyli przeteleportowaliśmy się. Jest gorzej niż myślałem.
Niech zgadnę. Golem, który mnie zaatakował, wyrwał ci się spod kontroli i uwięził cię tutaj.
Nie, to nie tak. Golemy są jednym z zabezpieczeń wieży, częścią defensywnego regulatora magicznego.
Co?
To rodzaj systemu ochronnego. Zakłada, że wieży może używać tylko jej właściciel. Kiedy wykryje intruza, zamyka wszystkie pomieszczenia i odmawia dostępu.
A ponieważ żaden z nas nie jest właścicielem, mnie zaatakował golem, a ty tkwisz za kratą. Możemy coś zrobić, żeby uniknąć kolejnych atrakcji?
Trzeba wyłączyć defensywny regulator magiczny. Poprzedni właściciel napisał kiedyś traktat o zdejmowaniu podobnych blokad, Globalne otwarcie Gotfryda. Kopia na pewno jest gdzieś w wieży. Przynieś mi ją, a spróbuję złamać zabezpieczenia, odesłać cię do domu i zabrać wieżę z powrotem do Kowiru.
Ty najwyraźniej mnie znasz, ale ja nie wiem nawet, jak się nazywasz.
Zigo Bunz, czarodziej i rezydent na dworze w Ponwani. To miała być moja nowa siedziba. Kupiłem ją na aukcji.
Jak to kupiłeś wieżę?
Należała do Gottfrieda Stamfelda, słynnego czarodzieja. Kiedy umarł, została zlicytowana przez jego spadkobierców. Żaden z nich nie chciał sprawdzić, co wuj Gottfried trzymał w dziwnych kolorowych słoikach i czy to przez ich zawartość stracił węch i lewe oko. Wystawili wieżę wraz z niezbadaną zawartością w okazyjnej cenie. Żal było nie wziąć.
Widziałem w życiu różne cuda, ale wieża, która sama się teleportuje, to dla mnie nowość.
Próbowałem złamać zabezpieczenia defensywnego regulatora magicznego na własną rękę i musiałem popełnić jakiś błąd. Potem pewnie otworzył się portal, wyrzucił nas na Skellige, to z kolei wywołało zakłócenia elektromagnetyczne i stąd sztorm.
Sztorm, który zobowiązałem się przegnać.
W takim razie musisz znaleźć globalne otwarcie Gottfrieda.
Byli tu też ludzie z wioski, prawda?
To, co z nich zostało, leży koło golema. Przyszli tu parę dni temu. Zdziwiłem się, bo mieli dziwne stroje, ale do głowy by mi nie przyszło, że przenieśliśmy się na Skellige. Było ich kilku. Przewodził im druid. Wieża ich ostrzegała, ale nie posłuchali.
Gdyby im zaproponowała po rogu piwa i ładnie poprosiła, to może by posłuchali, ale na An Skellig wszyscy śmieją się z ostrzeżeń. Dobra, pora stąd wyjść i odesłać wieżę do domu. Gdzie znajdę ten traktat Gottfrieda? Jakieś wskazówki?
Logicznie byłoby zacząć od biblioteki. Klucza poszukaj w laboratorium.
A gdzie to jest?
Gdy wejdziesz do pomieszczenia naprzeciwko, to laboratorium będzie po lewej, a biblioteka na wprost. Tylko pamiętaj, jesteś tu intruzem. Wieża na pewno będzie ci utrudniać.
Zobaczymy, kto będzie dla kogo twardszym orzechem do zgryzienia.
Zaklęcie i spróbuję rozproszyć tamtą barierę.
Oswail i Feren Adwelgia!
Intruz w wieży. Korytarze zostały zalane. Intruz w laboratorium. Teleportacja bestii rozpoczęta.
I co, pasku?
Likwidacja zatrzymana. Brak środków do ponowienia.
To pewnie ten klucz.